Studio Dziki Zachód.
Dzień dobry.
Z Kijowa jest trochę, dzień dobry, z Kijowa jest trochę dalej do Arizony, dlatego się spóźniliśmy o 5 minut.
A, ja tu zaniepokojony, że ktoś łącze przeciął.
A tymczasem
I co tam, panie, w Kijowie? Piękna pogoda. <clears throat> Pandemii nie ma.
w Kijowie święta, pandemia jest, opowiedział o tym wszystkim Paweł Bobołowicz, ale opowiedz lepiej, co tam słychać w Arizonie i w Stanach Zjednoczonych.
No rano troszkę mi zimno jest, ale potem się zrobi ciepło. W Ameryce wszystko dobrze, no wracamy do roboty. Proszę tylko pamiętać we wszystkich rozmowach naszych o Ameryce, że to jest państwo federacyjne. W związku z tym, jak państwo popatrują sobie na prezydenta Trumpa, tak jak na Macrona czy Morawieckiego, to to jest błąd klasyczny w rozumieniu. Otóż tutaj rządzą poszczególnymi stanami, czyli państwami, gubernatorzy i oni mają bardzo wielkie możliwości, zależnie od konstytucji każdego ze stanów. I 10. poprawka do konstytucji amerykańskiej mówi, że prezydent amerykański ma tyle władzy, ile mu podano do ręki, czyli zarządza wszystkim, czym nie zarządzają stany poszczególne. Natomiast nie zarządza tym, czym stany zarządzają, dlatego Ameryka się będzie różniła w swoim podejściu do każdej sprawy, również do wychodzenia z izolacji w kierunku pracy. Uruchamiają się dobre stany typu Floryda, Teksas, inne stany przemyśliwają, co tu robić. W niektórych stanach jest bardzo źle, bo gubernator demokratyczny, babeczka jakaś zabroniła ludziom wszystkiego. I tam nastąpił najpierw opór społeczny, a potem nastąpił bunt. To samo zdarzyło się w jednym z hrabstw Kalifornii, gdzie nastąpił bunt obywatelski, bo tutaj obywatele wiedzą, że do nich należy państwo, oni państwem zarządzają. Natomiast urzędnicy są delegowani do wykonywania pewnych czynności, ale delegacje można im cofnąć i to w każdej chwili. Nie trzeba czekać na wybory. Ani w listopadzie, ani w maju, tylko urzędnika można cofnąć z dnia na dzień, jak się narodowi nie podoba. Tak to jest w Ameryce i do oporu najpierw, a potem do buntu może w kolejnej części będę Państwa zachęcał, gdy Państwo widzą, że władza głupio robi. No więc tam zabroniła pani demokratyczna gubernator przeróżnych dziwnych rzeczy i naród najpierw się popukał w czoło, potem się zaczął irytować, no bo dlaczego można sobie zrobić aborcję, a nie można kupić nasion pomidorów, żeby w okresie izolacji w ogródku sobie wysiać pomidory i żeby mieć w domu, nie chodzić do sklepu po nie. Czemu na ryby? Mogę popłynąć kajakiem, ale jak mam motorówkę, to już nie mogę motorówką popłynąć na ryby. No i ludzi to wkurzyło maksymalnie i może widzieli Państwo w telewizji, że najpierw opór, a potem pewien rodzaj buntu i grożenia palcem polegał na tym, że 50 tysięcy ludzi na pick-upach razem ze swoimi motorówkami przyczepionymi do pick-upów i pod pełnym uzbrojeniem przyjechało pod siedzibę pani gubernator, żeby jej pokazać siebie. Pod amerykańskimi flagami, w Polsce byłyby to flagi polskie, w Polsce niestety dostęp do broni jest mniejszy, więc władza się trochę mniej nas boi, ale duży opór społeczny zawsze liczbowo przewyższa siłę, jaką jakakolwiek władza może mieć, no bo władza nie może 90% obywateli na policjantów zatrudnić, w związku z tym ich władzy jest zawsze mniej niż nas. No i te zdjęcia z Michigan były budujące, kiedy w oblężonej twierdzy pani gubernator tam wydawała kolejne rozkazy, czego nie robić wolno, czego nie wolno robić, a naród spacerował sobie wolno, popijał kawę, trzymał się pod rękę, utrzymywali dystans, jak mieli poczucie, że trzeba, ale rodziny sobie szły razem, wszyscy pod bronią, pod flagami.
I to jest taki najbardziej widomy opór. 50 tysięcy ludzi zablokowało dojazdy, autostrady i ulice, żeby pokazać tej pani, że ma się wycofać z głupich decyzji oraz z zamkniętej gospodarki. W Kalifornii, która jest lewacka, zdarzyło się to samo i obserwuję zdjęcie tych ludzi pod bronią, którzy przyjechali. Oni są lepiej uzbrojeni, lepszy sprzęt mają niż policja w Kalifornii. Mieli kamery pomontowane na swoich hełmach, żeby filmować, co im policja ewentualnie zrobi. Byli w kamizelkach kuloodpornych, więc ani gumą, ani ostrym nie dałoby się strzelać do nich. Mieli tarcze, mieli broń maszynową, mieli wszystko na sobie i pokazali, że skończmy z tym szaleństwem. Gdyż...
Ale jednak musisz wytłumaczyć się ze słowa dobrze, bo te komunikaty, które płyną ze Stanów Zjednoczonych, które mówią o gospodarce, o bezrobociu, o ilości ludzi, którzy zmarli z powodu zarażenia koronawirusem, przeczą takiemu zdaniu, które wypowiedziałeś na samym początku.
A któremu zdaniu?
Że jest dobrze.
A nie, nie przeczą. A właśnie nie przeczą. Przejdźmy do danych. Otóż <clears throat> jak obserwujemy liczbę zmarłych, czy to we Włoszech, czy w Stanach Zjednoczonych, czy w Hiszpanii, jak obserwujemy, ile osób zmarło, to oczywiście za każdym razem, szczególnie jak to jest ktoś znajomy, bliżej, dalej lub ktoś z rodziny, to jest porażająca liczba, jaka by nie była. Natomiast tę liczbę trzeba ustawić w jakimś kontekście. Dobrze zrobiliśmy na początku tej pandemii, kiedy nie było żadnych informacji, poza kłamliwymi z Chin. Nie mieliśmy na temat tego wirusa żadnych informacji. Musieliśmy je zdobyć przez jakiś czas, zbadać tego wirusa, zdecydować, jak się przed nim bronić, jak bardzo jest zaraźliwy i tak dalej. Nie mieliśmy danych i w sytuacji braku danych zareagowaliśmy poprawnie, żeby się schować w domu. Żołnierz dostał rozkaz padnij i żołnierz, naród padł na twarz i czekał. Ale jak się żołnierz po 3 tygodniach orientuje, że nic nie strzela, że nie jest aż tak niebezpiecznie jak było, że trochę strzela, a nie tak bardzo jak myśleliśmy na początku, to wtedy żołnierz wstaje i przechodzi do następnych zadań. I Ameryka padła na twarz lojalnie i 3 czy 4 tygodnie dajemy władzy na to, żeby się władza ogarnęła w nowej sytuacji, czyli żeby sprawdziła, czym ten wirus jest, czym go zwalczać, jak go leczyć, bo zwalczanie to jest co innego niż leczenie chorych, żeby władza się przygotowała na nagły napór pacjentów na szpitale, czyli żeby wypróżniła szpitale z pacjentów, którzy tam nie muszą być w tej chwili, bo ktoś chce sobie zreperować kolano, to sobie zreperuje za 2 miesiące w porządku. Na razie wypróżniamy go, zwalniamy miejsce. Stawiamy szpitale polowe. Od razu Państwu powiem, że jak słyszą Państwo szpital polowy w Ameryce, to on jest pod dachem, to jest w centrum handlowym, a nie namiot w parku. Daliśmy władzy ten czas A teraz nie możemy już więcej czasu tracić. Nawet jeżeli władza w takim kraju jak Polska czy Włochy się kompletnie nie przygotowała, nie wykorzystała tego swojego czasu, to ten czas tak czy owak minął. I teraz ludzie muszą wrócić do roboty, do normalnego życia. W innych krajach zrobiono badania. Skupialiśmy się na tym, ile osób umiera. Gdy tymczasem powinniśmy się skupić na tym, ile osób przeżywa. Jesteś tam w tym Kijowie jeszcze? Czy zgasło?
Nawet w centrum Warszawy.
A, jesteś, dobrze. A to dobrze. To uwaga. Musimy skupić teraz uwagę na tym, ile osób przeżywa. I zrobiono punktowe badania na rozproszonej populacji, takiej, w której jest tylu murzynów, Azjatów, białych, ile trzeba. Zrobiono te badania na Lewackim Uniwersytecie, czyli nie można posądzać o współpracę z Cejrowskim, na Stanfordzie, tam gdzie Miłosz wykładał literaturę polską i wschodnią. Zrobiono badania na dobrej grupie, skupiając uwagę na tym, ile osób w populacji przeżywa i tak dalej. W innych miejscach też przeprowadzono takie testy. Nie na całej populacji, tylko na dobrze wybranej grupie. To jako statystyk i socjolog Państwu mówię. A tam uczestniczyli epidemiolodzy, czyli to nawet nie jest lekarz od epidemii, tylko to jest facet, który o rozprzestrzenianiu się epidemii wie najwięcej, jak ona się rozchodzi w społeczeństwie. Jeżeli my testujemy wyłącznie chorych lub podejrzanych o to, że są chorzy, no to mamy gorsze wyniki niż z całej populacji. W Polsce się tak robi, że się testuje podejrzanych o chorobę, bądź już takich, co mamy przeświadczenie, że chory, ale chcemy to potwierdzić. Jeżeli w takiej grupie liczymy, ile osób zmarło, to nam wychodzą absurdalne procenty, które podawała Światowa Organizacja Zdrowia, że na tę pandemię 3,5% będzie śmiertelność, czyli ze 100 osób 3,5 osoby umrą. No to są absurdalne wyniki. Skupmy się na przeżywalności, bo to są wyniki, które pozwalają nam wyjść do pracy natychmiast, zrobić normalną mszę w kościele. Jak ktoś chce stać w odstępach, sobie będzie stał, ale nie ma kompletnie potrzeby teraz, kiedy już wiemy o tej chorobie dużo więcej i mamy lekarstwa na nią, zaraz o tym powiem, możemy spokojnie wyjść z domu, ignorując wszystkie zakazy. Uwaga! 100% jest przeżywalności wśród dzieci do 10 roku życia. Zobaczmy grupę najstarszą, najsłabszą, czyli powyżej 80. 85% jest przeżywalności wśród staruszków, ale zarażonych.
Uwaga, zarażonych. Czyli najpierw trzeba się zarazić i potem ma się 85% szansy, pomimo ciężkiego wieku mojego starczego, że się wyzdrowieje z tej choroby. A teraz popatrzmy na całą populację, bo to też zbadano. 30% osób się w ogóle nie zarazi. Tak wyszło w tych badaniach. W ogóle nie zarażą się tym wirusem. Nie teraz. Może za 5 lat kiedyś, jak on wróci, się zarazi, ale się nie zarazi. I z tej reszty zarażonej, z 70%, które nam zostało, tylko 20% ma jakiekolwiek widoczne objawy. A reszta po prostu, no zarażony jestem, to nawet nie wiedziałem, bo nic nie mam objawów. Na to trzeba patrzeć w tym kontekście. I teraz jaka jest przeżywalność tej choroby w całej populacji? Dla najstarszych 98%, jak z całej populacji, nie z chorych liczymy, ilu tych, co już zachorowali, ilu przeżyje, to wtedy gorzej jest. Natomiast z całej populacji, wszystkich bierzemy, staruszków i młodych i tak dalej do kupy, 99 z przecinkiem przeżyje tę chorobę. Czy w związku z tym, przy takich procentach, które są lepsze od grypy, które są lepsze od różnych innych chorób, czy rzeczywiście chcemy się doprowadzić do bankructwa i trzymać ludzi w kagańcach masek przez następne 2 lata? No i to jest to, że dobrze się zdarzyło w Ameryce, bo zrobili badania, nie tylko Amerykanie. I już teraz możemy się uspokoić. 30% się nie zarazi, a z tej reszty tylko 20% będzie miało jakiekolwiek objawy.
No ale nie wiem na jakiej podstawie i kto, wiemy kto wyliczył, ale nie wiadomo na jakiej podstawie. No jak popatrzysz na to, na śmiertelność w Nowym Jorku, na to, co się zdarzyło w Nowym Jorku, na to, co się zdarzyło we Włoszech, w Hiszpanii, no to przeczy to tej statystyce,
Tak. Nie przeczy, nie przeczy, właśnie nie przeczy.
o której mówisz, a poza tym, jak mówisz tak, 98% starszych ludzi przeżyje pod warunkiem, że się nie zarażą, a jeżeli skończysz z kwarantanną, to prawdopodobieństwo, że zarażą się, jest większe.
Nie, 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 98%, nie to powiedziałem, 98% ludzi wszystkich, niezależnie od tego, czy się zarażą, czy nie zarażą, przeżyje. Staruszków po 80 roku życia, jeżeli staruszkiem można <laughs> nazwać moją mamę, która skończyła 8 dych. 99 z przecinkiem procent populacji przeżyje z całej populacji, niezależnie od tego, czy się zarazi, czy nie zarazi. Liczymy całą populację Polski. To jest procent dużo lepszy przeżywalności niż jazda samochodem do pracy i z powrotem. To też policzono. Ryzyko, że zginiesz w drodze do pracy samochodem i z powrotem jest wyższe niż że zginiesz od koronawirusa.
Ten wirus jest bardziej zaraźliwy od innych chorób i to nas przestraszyło. Szybciej się roznosi, ale gorzej zabija.
I nie wiadomo, i jeszcze nie jest, ale nie jest, no dobrze, ale nie jest nawet znane konsekwencje zarażenia koronawirusem.
Ale gorzej zabija.
Nie wiadomo jak wpływa na płuca, nie wiadomo jak wpływa na głowę, nie wiadomo czy inne organy atakuje. To nie jest taki zwykły wirusik grypy, albo jak powiedziałeś, wirus mniej niebezpieczny niż grypa. Ale skoro ty tak powiedziałeś, to znaczy, że uważasz, że w ogóle
Mniej zabijający. Mniej zabijający. I teraz poprzez zatrzymanie ludzi w domach, poprzez ograniczenie dostępu do sprzedaży.
to nie jest mniej zabijający niż... Ale nie jest mniej zabijający niż grypa, bo patrzysz na statystyki całoroczne grypy, a nie patrzysz na statystyki miesięczne czy statystyki punktowe tam, gdzie rozprzestrzenił się najbardziej.
No jest. Patrzę na wszystkie statystyki. W Nowym Jorku przyjęto zasadę i we Włoszech też kwalifikowania wszystkich pacjentów jako koronawirusa. Wszystkich, którzy zmarli, jak leci. Facet umiera na zawał serca, nie w związku z koronawirusem, ale ponieważ miał koronawirusa bądź styczność z nim, to dla bezpieczeństwa w tym początkowym etapie kwalifikowano takie ofiary, lepiej je policzyć do chińskiej plagi, przez ostrożność. W Nowym Jorku stosowano to samo. I do tej pory się stosuje, że lekarzu, jeżeli nie wiesz, na co zmarł, a miał jakieś objawy, nie masz testów, nie będziemy już zwłok teraz badać, na wszelki wypadek zakwalifikuj, że to była chińska plaga. No ale teraz już mamy więcej danych, a przede wszystkim mamy lekarstwa. O czym nie wiem, czemu w Polsce bardzo mało mowy. Jest mowa dużo o szczepionkach, o siedzeniu w domu, o kagańcach z masek na ryju, o tym, że do fryzjerki od poniedziałku możesz pójść, ale w niedzielę miłosierdzia wczoraj jeszcze nie mogłeś pójść do kościoła. To o tym się dużo mówi, natomiast nic o lekarstwach nie słyszymy. Jest pełno już w tej chwili lekarstw istniejących na rynku od dawna, nie mówię o tych, które za chwilę wyprodukują, które poprzez to, że one działają na inne koronawirusy, lekarze zaczęli eksperymentować, pod mikroskopem się przyglądać i tak dalej, czy być może ten lek, który działał na SARS, nie zadziała też na tę nową plagę. No i znaleziono mnóstwo istniejących lekarstw, które pozwalają leczyć tę chorobę. I teraz jeżeli mamy mieć ludzi zablokowanych w domu, którzy nie mogą iść na operację serca i umierają, nie mogą iść na operację zęba i mają powikłania, nie mogą iść na operację oka, bo zamknęliśmy szpitale, różnych rzeczy nie mogą robić, boją się z przedzawałowym stanem pojechać do szpitala, bo się zarażę chińskim koroną, się zarażę. W związku z tym przetrzymuję, a może mi przejdzie ta palpitacja, nie wzywam karetki. Ten Sposób działania na wirusa, który przyjęto w Europie, w Ameryce już się z niego wycofują teraz, otwierają Amerykę, powoduje zgony w innych miejscach, których by nie było. Gdyby facet poszedł odpowiednio wcześniej na operację serca, to by przeżył. Ale ponieważ nie ma dostępu do szpitala, od miesiąca nie ma badań prenatalnych, innych rzeczy, tylko aborcje są w Polsce. To jest cała masa śmierci tym wywołanych, że nie mamy dostępu do podstawowych, do witaminy D z powietrza, bo na spacer nie możemy iść. I w związku z tym osłabiamy naszą odporność.
No, ale nie mów, co się dzieje w polskich szpitalach, bo tego nie wiesz.
No jak nie wiem, przecież na bieżąco się przygotowuję do tych audycji, wszystko czytam, czytam komentarzy sporo pod naszymi wystąpieniami.
Że tylko aborcje są wykonywane w polskich szpitalach, a nic innego nie ma i nikt inny nie ma dostępu do polskich szpitali. To nie jest wiedza, ale jeżeli mówisz i twierdzisz to, co twierdzisz,
No nie ma badań tak zwanych na życzenie. Tak zwanych nie musi pan dzisiaj robić. Cała masa pacjentów nie ma dostępu do szpitala, bo albo się boi pójść, i to powiedziałem, albo tych zabiegów teraz nie wykonujemy. No to to jest ograniczenie dostępu różnym chorym osobom i
no ale kiedy mówiłeś o Ameryce, to powiedziałeś, że to bardzo dobrze, że się przygotowali, że ci, którzy mają operację planowaną kolana, to mogą ją zrobić za 2 miesiące, więc cały zestaw takich badań można zrobić później, mimo że się czekało w kolejce, czasami 2 lata się czekało na taki zabieg.
Tak.
Ale jeżeli tę statystykę przyjmujemy,
Ale jest cała masa zabiegów, których nie możesz zrobić za 2 miesiące, a nie możesz ich zrobić teraz.
ale jeżeli przyjmujemy statystyczne wyliczenia Wojciecha Cejrowskiego i mówimy, ten wirus nie jest taki groźny, no to w takim razie nie możemy atakować szefa WHO, bo on mówił o tym, nie mówił o tym, że on jest groźny. Nie możemy atakować Chińczyków za to, że zataili jakieś informacje, dlatego że wirus nie jest groźny. Może dobrze zrobili, tylko musimy powiedzieć to w takim razie, dlaczego jesteśmy wszyscy w izolatce, dlaczego jesteśmy wszyscy w separacji. Czy masz jakąś odpowiedź na to pytanie?
Mam. Ja nie powiedziałem, że wirus nie jest groźny. Powiedziałem, że jest bardziej zaraźliwy od innych wirusów, które krążą w populacji typu grypy przeróżne. I to nas przestraszyło, a Chińczycy razem ze Światową Organizacją Zdrowia kamuflowali swoje dane, niszczyli dokumentację, nie ogłaszali u siebie pandemii, a jak u siebie zablokowali miasto Wuhan, to loty na cały świat jeszcze były, natomiast nie było lotów wewnętrznych w Chinach, czyli rozsyłali wirusa na cały świat, ale już nie mogłeś z Wuhan do Pekinu przelecieć. To wszystko się działo we współpracy i kolaboracji nawet można powiedzieć, ze zbrodniczą organizacją WHO.
Zbrodniczą dlatego, że świadomie i z premedytacją współpracowała, kamuflując tę chorobę i dlatego, że WHO wysyłało fałszywe zalecenia do Unii Europejskiej na przykład, a Polska, Włochy stosowały się do tych zaleceń, dlatego mamy tę sytuację, którą mamy. Oni mówili z jednej strony, że choroba jest 3,5% populacji zginie, ale chwilę wcześniej mówili, nie ma się czym przejmować, bo nie przenosi się ze zwierząt na ludzi. Gdzie kłamali? W obu przypadkach podawali nieprawdę. Te 3,5% może podawali z głupoty. Natomiast pierwsze, że się nie przenosi ze zwierząt na ludzi, że nie było takiego przypadku, że nic się nie dzieje, proszę się uspokoić, to były informacje wrednie zakłamane. Powtarzali to, co im kazali mówić Chińczycy.
No dobrze, a to nie jest dziwne, że najlepiej poinformowany człowiek, czyli Donald Trump, dał się na to wszystko nabrać i zamroził amerykańską gospodarkę?
Nie dał się nabrać, tylko stosował w ramach ograniczonych danych zachowania roztropne. I nie tylko on, bo teraz jest takie, widzę w polskich mediach, nie o tobie mówię, tylko ogólnie, szerzej i w europejskich mediach widzę taką tendencję, żeby pokazywać, jak okropnie się dzieje w Ameryce, bo to jakby usprawiedliwia to, że okropnie się dzieje w Hiszpanii i we Włoszech. No nawet Ameryka sobie nie poradziła, no to do nas macie pretensje, <laughs> że sobie nie poradziliśmy. Nawet ta bogata Ameryka sobie nie poradziła, właśnie poradziła sobie. Na początku mieliśmy skąpe dane w Ameryce, w Europie. I skorzystała Ameryka z tego czasu, z tego miesiąca, kiedy poproszono ludzi, żeby nie wychodzili z domu. Skorzystała, żeby się przygotować. Na wszelki wypadek nabudowano szpitali i respiratorów, które są niepotrzebne i teraz są wysyłane już do Europy. Okazało się, że aż tyle osób nie zapadnie na tę chorobę. Pierwsze przewidywania były. Za WHO powtórzeniem 3,5% populacji ma nam umrzeć na tego bardzo zaraźliwego wirusa. To były dwie rzeczy, które wiedzieliśmy, że jest bardziej zaraźliwy od innych chorób i mieliśmy przeświadczenie, że mocniej zabija. Które to drugie przeświadczenie okazało się nieprawdą. Zabija słabiej, rozprzestrzenia się szybciej, ale zabójcą jest gorszym niż grypa i inne takie. I w dodatku mamy leki.
Znaczy gorszym zabójcą, czyli lepszym zabójcą, bo mniej zabija, mniej skutecznym.
Mamy leki. Mniej skutecznym. No tak, mniej skutecznym zabójcą, tak. Mniej skutecznym zabójcą. I teraz skorzystał Trump z tego czasu i inne władze, mam nadzieję, też trochę skorzystały. Wiedzą, czego już nie warto robić. Wtedy było warto robić, bo nic nie wiedzieliśmy, ale dzisiaj, jak już wiemy więcej, no to z pewnych rzeczy się wycofujemy, no. Bo okazały się bez sensu. Nie było bezsensem wprowadzenie tych rzeczy.
Bo nie mieliśmy wiedzy. Ale kiedy już mamy wiedzę, to odkrywamy, że pewne nasze działania były na wyrost bądź były bezsensowne i należy się wtedy roztropnie z nich wycofać. Tak jak w Polsce należy wypuścić ludzi do roboty, no tak jak w Ameryce należy wypuścić ludzi do roboty. Z taką ostrożnością i wiedzą, uwaga, jak masz lat 80, to nie chodź do roboty, może się jeszcze przez chwilę nie spotykaj z wnukami. Niech oni się pozarażają wszyscy, ci młodzi, u których większość nawet nie zauważy, że ma objawy. I wtedy, jak przychodzi ktoś, kto już przeszedł tę chorobę, to może się ze swoją mamusią przywitać, bo jej nie zarazi. No to tyle wiemy z tych nowych, że młody sobie może pójść, bo najprawdopodobniej 99 z przecinkami nie umrze. Raczej umrze w drodze samochodem do pracy niż na koronawirusa. W związku z tym może iść do roboty. A jak już pobędzie trochę w robocie i będzie chciał się ze starą babcią spotkać, no to wtedy sobie zrobi badania, a mam przeciwciała, czyli już nie zarażam, czyli mogę się spotkać z moją starą babcią.
Ale
No zmieniamy.
w maseczce być może warto chodzić, wtedy to krążenie koronawirusa jest bez wątpienia mniejsze, bo to zdrowy rozsądek i nie trzeba mieć medycznej wiedzy, żeby stwierdzić, że tak się dzieje. Czy w ogóle uważasz, że ta stworzona pandemiczna sytuacja jest sytuacją fikcyjną, ślepą uliczką, w której zostali ludzie nabrani na coś?
Myślę, że to działa troszkę inaczej, to znaczy nie pozwólmy, żeby się dobry kryzys zmarnował. Tak działają demokraci w Ameryce, tak działają reżimy chińskie. Jak już jest jakiś kryzys, to zobaczmy, co możemy ugrać na kryzysie. Ruscy tak działali i działają do tej pory. I w związku z tym coś się zdarzyło i Chińczycy skutecznie to wykorzystują, a my się dajemy na chińskie kłamstwa nabierać, nadal z nimi handlujemy, nie wiem czemu kupujemy zatruty sprzęt od nich. W Chinach jest 5 nowych, co najmniej 5 nowych dużych ognisk zapalnych tej choroby. Bo po tym, jak ogłosili, że już wszystko wyleczyliśmy się, zaczęły latać samoloty wewnątrz Chin z Wuhan do innych miejscowości, do Pekinu i tak dalej. Oni mają 5 nowych ognisk. To są ogniska w miastach przemysłowych, z których idzie cały transport do Europy. Czemu my kupujemy, samolotem sprowadzamy zatruty towar? No on jest potencjalnie zatruty, nie twierdzę, że celowo. Ale jeżeli tam mają znowu pandemię u siebie w kilku nowych miastach, ktoś pakuje te wszystkie maseczki, ktoś je ładuje na samolot i tak dalej, a wiemy o tym wirusie, że bardzo długo na powierzchniach płaskich jest w stanie przetrwać, więc jak lot trwa kilkanaście godzin, to mamy duże prawdopodobieństwo, że nie dość, że kupiliśmy szmelc niedziałający, tak jak chińskie testy, to jeszcze dodatkowo mamy szansę, że zatrute jest wnętrze tego samolotu, który Chińczycy zapakowali.
No więc odpowiadając na twoje pytanie, nie twierdzę, bo nie ma jeszcze takich danych, że Chińczycy celowo wypuścili wirusa na świat, a są największym beneficjentem tych kłopotów, bo teraz handlują z całym światem, sprzedają maseczki i tak dalej. Włochom sprzedali te same, które dostali w darach z Włoch wcześniej, więc takie biznesy robią Chińczycy. No ale zatrzymały się gospodarki świata. W Chinach trochę się też przytrzymało, ale oni nadal produkują i sprzedają, ale przede wszystkim mają dużo waluty i będą korzystali ze spadków giełdowych do wykupywania firm europejskich. I obudzimy się po tej pandemii z taką obserwacją, że tu dookoła wszędzie właścicielami tych spółek akcyjnych, które były nasze, tych wszystkich symbolicznie mówię KGHM-ów i tak dalej, nagle są chińskie banki. To jest duże zagrożenie, że w ten sposób...
Ale to już jest historia na następny odcinek, bo teraz odpoczniemy i posłuchamy piosenki.
Ależ proszę bardzo. Czuję się zgrillowany.
Ależ dziękuję.